Hej, cześć, witajcie ludzie, tu znowu Ben, witam was wszystkich ponownie w świecie LEGO Marvel Super Heroes. Słuchajcie ludziska, dobra, co w dzisiejszym odcineczku, słuchajcie, nie mam właśnie pojęcia. Ja, ja nie będę wiedział w ogóle, co my będziemy robić, słuchajcie, właśnie w tych odcinkach naszych. Bo naprawdę ja, ja nie wiem po prostu, ja tak jakby właśnie, tak jak wiecie zresztą, no ja jestem jeszcze nawet nie wiem, o co chodzi, tak? W sensie, że... Czekajcie, bo tutaj coś trzeba rozwalić jeszcze, ja tego nie widzę stąd. No, Iron Man. Dziękuję bardzo. Okej, i jeszcze, jeszcze, jeszcze coś blokuje. Okej, już widzę chyba co. Możemy w to strzelić. No, czekaj, czekaj, czekaj. Git, odblokowaliśmy to już, czy jeszcze nie? I jeszcze coś tu musi blokować. Tutaj coś jest w ogóle. Git. Tu jeszcze coś leży, widzę. Po tej stronie. Okej, odblokowaliśmy chyba. <clears throat> Znaczy, nie, chyba tylko na pewno już. Albo i nie. What the fuck? O co chodzi? Musimy, może my tutaj musimy podlecieć, słuchajcie. Obczajmy. Okej, czyli tutaj Thor albo Storm. E, co będzie bliżej? Thor jest bliżej. Naładuj te swoje czary mary. No i L. <clears throat> No i ślicznie odblokowaliśmy chyba. Tak, odblokowaliśmy na sto procent. I złoty klocek zaliczony, ślicznie, kolejny złoty klocek. Eee, dobra, słuchajcie, ludziska. Gdzie teraz polecieć, słuchajcie? Nie mam pojęcia właśnie. O, obczajamy tutaj jeszcze. Słuchajcie, tu będzie złoty jakiś klocek, widzę. Nie tu, tylko e, obróć się. Tylko tu. Ale właśnie tu chyba musimy tego typka znaleźć, co się tutaj chował. Ale nie mam pojęcia za cholerę, gdzie on może być. Nie wiem, naprawdę nie wiem. Później go poszukamy, słuchajcie. A tu chyba... Tu możemy... Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Co tu jest? Tu możemy coś zrobić w ogóle. Hmm. Co to? A, możemy... O, pojazdy! Jak miło. Co mamy tutaj? Dobra. Odrzutowce tutaj będą. Ale... O, ślicznie. <clears throat> Czy my tym będziemy może mogli latać? Powiedzcie, że będziemy mogli latać. Proszę was, proszę. Obczajmy. U. Możemy tym lecieć? <gasps> Jezu! My tym możemy latać, ludzie! <laughs> Boże! Ja, no ta gra jest po prostu nie, niesamowita, ludziska, naprawdę. Boże! <gasps> Dobra, jakoś ciśniemy. Jezu, my tym możemy latać, no wy to czaicie?
Boże święty. Nie, no powiem wam git. Dobra, jeszcze tutaj trosz, troszkę polatamy. Odkryjemy tutaj co nieco jeszcze. Ale Jezu! <clears throat> Możemy latać, słuchajcie, właśnie... No Jezu, no to ja tego nie mogę opisać. No to jest typowe G T A. Czy my tam... Czy my tędy możemy przelecieć? Nie, tutaj nas widać już coś odpycha. Teraz ja statek rozwaliłem. Tak troszkę bardzo. No tędy nie, nie, nie będziemy mogli <clears throat> lecieć. Ale słuchajcie, możemy to jeszcze trochę... O Jezu, jak to fajnie wygląda! No nie mogę! Dobra, koniec, koniec tego miłego. Tego dobrego. <laughs> Miłego. Dobra, K. Jeszcze raz K.
Have you seen my boy? I took my eye off him for one second and he disappeared. He was talking earlier about going to find a vegetable that would give him some kind of superhero night vision powers or something. Kids, honestly.
Dobra, czyli tutaj chyba musimy y, znaleźć y, jakiegoś synka jej, tak? Dobrze, dobrze. <clears throat> Dobrze to zrozumiałem?
Sure, take my car. Superhero business, right?
No co jest z tobą, Thor?
I've only had my license
No, tym już możemy pojechać. Dobra, sorry za ten, za ten, ten, ten odrzutowiec na środku ulicy. Ale musi to jakoś przeżyć. <clears throat> Więc ciśniemy do tej misji, słuchajcie.
Oh.
Znaczy misji. Mm, nie misji, tylko po prostu ciśniemy do wypełnienia zadania. Dobra, czy on gdzieś będzie tutaj? Wyskakujemy.
Okay, I'm
I szukamy małego, małego gnojka.
be way cooler than you.
On gdzieś będzie tutaj. Nie będzie go tu? Nie wiem, nie, nie wiem gdzie on będzie, słuchajcie. Poszukajmy. Nie, tu już go nie będzie, bo tutaj za daleko już tutaj ten promień nie, nie sięga. On będzie gdzieś tu. Tak, tutaj Deadpool stoi. Jezu! Eee...
Watch it, buddy.
O! Będziesz ty? Idziesz za mną? A wskoczysz do samochodu? Chyba tak. <clears throat> Dobra, przynajmniej mamy już tego dzieciaka. On nie wskoczy do samochodu niestety, ale przynajmniej możemy już sobie jechać, zrobić misję do końca. Mm, I co jest? Muszę po niego wracać? What the fuck? Czy ja muszę po niego wrócić? Czy ten idiota naprawdę nie potrafi wsiąść do auta? Serio nie wyjdziesz z tego samochodu? A ja cię może jakoś mogę wziąć, czy coś? No nie mogę cię podnieść. A teraz może mi się uda z nim... Tak! Jakoś go wsadziłem na ten samochód, nieważne. <clears throat> Ja jestem typowym cheaterem. Jezu. Taki bug.
Dobra, także wyskakujemy.
Watch it.
<clears throat> I idziemy do tej jego matki. Już? Nie, jeszcze.
Oh, you found him! I guess an obsession with carrots isn't the worst thing for a kid. I mean, he could be hooked on video games.
trzydziesty ósmy, dziewiąty klocek złoty. Nie jest tak źle.
Oh, watch it, buddy.
Dobra, tutaj też będziemy mieli jakiegoś złotego klocka, bo tutaj też widzę... Też widzę... Mm, go na mapie zaznaczonego, tylko co ja to będę musiał zrobić, słuchajcie. <clears throat> Hmm. A na górę jakbym chciał polecieć? Nie, tu nic nie widzę. Ale to bardziej tutaj. Czekajcie, tutaj jest budka telefoniczna. Nie, to to mi się nie przyda w ogóle. I złoty klocek jest na górze. On będzie gdzieś tutaj? Aha, będzie gdzieś tutaj, dobra. Weźmy sobie może czarną wdowę i się zamieńmy na niewidzialny, <laughs> na niewidzialny kolor, Boże. Jaki kolor? Eee, no na niewidzialnego po prostu. K. O, ja mam złotego klocka, jak miło. Dobra, weź się już od razu, od razu możesz się zamienić w sumie na Spidermana na przykład. <clears throat> No już, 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 Spiderman. No wyżej, na górę. I ślicznie, czterdziesty chyba już. Także lecimy dalej, słuchajcie. Kolejne zadanko sobie wypełnimy. E, tutaj, tutaj coś będzie. Tak, K.
My kid went to play in the sand pit, but the sand pit started playing back. And playing rough at that. Someone's gotta take that sand down a peg before someone else's kids get sandblasted.
Hi, hi, hi. Mm. Co ja tu muszę? Czekajcie, bo jeszcze raz.
My kid went to play in the sand pit, but the sand pit started playing back.
Będzie chciał się bawić piaskownica, a nagle piaskownica zaczęła bawić się z nim. I to w dodatku bez, bez wyczucia.
And playing rough at that.
Ktoś musi utrzeć temu piachowi nosa, zanim jeszcze jakiś dzieciak.
Someone's gotta take that sand down a peg before someone else's kids get sandblasted.
Eee, naj, naj się strachu przez ten piasek. No dobrze, ale co ja to muszę zrobić? A, rozumiem, rozumiem. Po prostu wrogowie, dobra. To Doom będzie mi pomagał z siłami zła, mimo tego, że sam jest zły. Chociaż w sumie bardziej by się tu przydał Hulk. Ale już dobra, Spider-Manem sobie jakoś poradzimy. <clears throat> Ślicznie. Ślicznie, siódmy. Dobra, git. Ósmy. Znaczy combo w sensie. Dziewiąty, dziesiąty i gitara. Czy coś jeszcze będzie? Tak, jednego tam widzę. Zbierzmy te monety, bo one są...
Did you show that sand pit who's boss?
O! Pieskownica się będzie podskakiwać doskonale.
Nice work. Now I know who to call if the jungle gym gets an attitude.
Teraz wiem, kogo wezwać, gdy małp, małpi... A nie wiem nawet co tam czytało, pisało, no ale już nieważne. Mamy czterdziestego pierwszego złotego klocka. I w sumie teraz w sumie, w sumie teraz w sumie, w sumie, w sumie, w sumie pocisnę. A tutaj co jest? What the fuck? Czekajcie, co za światełko?
O cholera! Co to kurde jest? Nie, ty nie miałeś tego zrobić, Spiderman. Ty się miałeś zamienić na Ironmana. Ale nie tego, a normalnego, właśnie. Bo tam widziałem coś srebrnego już na nim. Ślicznie. Okej, teraz wystrzel... Nie, nie, nie. Wystrzel... O cholera! Ale co jest z tobą? Iron Man. Dobra, zmień się w ludzką pochodnię może. Git. Co, co ja ci teraz muszę zrobić? Cholera, bo ja tam nic nie widzę. Może coś od tylca? Nie, od tylca nic nie ma. Chociaż... Aha, ja muszę to, to, to coś tutaj zniszczyć teraz. Ale czym? Czym ja to będę musiał rozwalić, słuchajcie? A jakbym jakąś bombkę sobie wybrał, na przykład goblina. Strzelaj. No i co jest? Nie da się tego zniszczyć. O cholera. Mm. A Thor na przykład? <clears throat> No weź to rzuć. No i... O, ślicznie, dobra. <clears throat> I czyżbyśmy już zabili tego robota? Jezu, jaki grat monet! Zesram się, zesram się. Jest gitara, ślicznie. Zabiliśmy jakiegoś robota. Odblokowaliśmy jakiegoś strażnika. Gitara. Dobra, mm, to co będzie? Jakaś... Nie, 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 ty miałeś tutaj podejść. K. Powrót do heli... Dobra, pojazdy, pojazdy. O cholera. Limuzyna, wow. Co to? Podniebny motocykl. Co to jest? Wow. Dobra, słuchajcie, to jestem aż ciekaw, jak y, to będzie się prezentowało. U. No siadaj do tego. Jezusie! Ja kurwa mać! Przepraszam, że przekleństwo, ale to jest zajebiste, Boże! Jaka ta gra jest dojebana! Przepraszam, że ja to przeklinam, ale no kurde, nie mogę się przestać tym zachwycać. Jezu, no, no, no po prostu ja w to nie wierzę. Dobra, nieważne, zmieńmy sobie na, na ludzką pochodnię może. Ale nie to. <gasps> Ty idioto! No co za idiota rozwalił ten motor! Znaczy ja rozwaliłem, ale dobra. No dobra, teraz to zniszcz.
I teraz to jeszcze to muszę zniszczyć tutaj. No i co tu będzie? No obróć się. Jeszcze trochę. Oj, złoty klocek, jak miło. Jak przyjemnie, jak sympatycznie. Dobra. Ale czemu ja go nie mogę zdobyć, cholera? O, i git, dobra. To mamy złotego klocka. I teraz, słuchajcie. Co ja bym tutaj teraz miał zrobić? Tutaj w ogóle jest jakiś pojazd do blokowania. To może sobie tutaj po, po, pochodzę, zobaczymy, co to będzie. Ale tam też coś jest, słuchajcie. To może najpierw tam. Czy tam, tutaj. Tutaj coś, tak? Nie, to na, na górze. Słuchajcie, na górze. Jeszcze się obróć. Jeszcze się obróć. Dobra, tutaj mi nie, zanim ja tam wlecę. Dobra, więc jesteśmy mniej więcej na równi. Okej, wylądujmy. Ląduj, ląduj. I teraz tak, dobra, tutaj coś widzę dla <clears throat> Ironmana. Oczywiście jakby był, to by było miło. Jest! Pajęczy motocykl! Jezu, to będzie jeszcze lepsze. Ale tu widzę... Czekajcie, lećmy. Oskorp, to nie, tu nie chcę. Ślicznie, ślicznie! Jak ja tym zapieprzam. Dobra, przelećmy się jeszcze. O, tu jakieś zadanko jest, dobra. To K.
They was uh, fixing the roads up after that hoopla with Doc Ock. And while I was in the pit, some gooey-looking fella snatched my good shovel and made off into the tunnels. I bet he's still underground somewhere. If you find him, rescue my poor shovel, would you?
Okej, nie ma sprawy. To ciśniemy.
I just lost
Ciśniemy tam, gdzie musimy. Mm, no to nie miało tak wyglądać, ja miałem tak ładnie tutaj zakręcić. Yy, ale nie, to w tamtą stronę.
Ah!
Boże, to ciężko jest trochę ogarnąć to.
Look, Timmy!
What the fuck? Hmm, no obróć się. Nie w tą stronę. Bardzo ładnie, dobra. <clears throat> No, Iron Man, nie denerwuj mnie tak. Ale tu pod, pod jakimś... On w jakimś tunelu jest chyba. Weź tam zbiegnij. No. I tutaj coś jest. O dobra, weźmy sobie może samochód, słuchajcie, bo według mnie to jest bez sensu, że ja mam tak tam jeździć. Znaczy się w sensie mm, na piechotę albo latać, bo to jest naprawdę bez sensu. No i po prostu samochodem, bo przy okazji będę miał jakąś trasę tutaj wyznaczoną mniej więcej po ulicy. Niż tak w powietrzu, no bo to tak będzie droga taka ziemna bardziej. No i what the fuck, gdzie on mi tutaj zniknął, ten Deadpool?
Buddy.
Gdzie on mi tu? Czekaj, to ja, czekajcie, ja to zaraz... Dobra. Tutaj coś było. Więc zakręćmy, zawróćmy. No, kamero, obróć się łaskawie, proszę. Kamero. Dobra, Deadpool jest tu. I teraz tak, on skręca tutaj. Kur... Aha, to tędy będę musiał zejść. Okej, to rozumiem. Ale weźmy sobie inną postać, może nie wiem, Spiderman na przykład. On będzie przynajmniej mógł ten, tutaj, o właśnie, o tym, o tym mówiłem. Czy w sumie Iron Man też by mógł tak przelecieć tędy, ale już wolę Spidermana. <clears throat> Dobra, tutaj, tutaj coś będzie, słuchajcie. Dobra, to te, te pajęczyny wydaje, wydaje mi się być dosyć podejrzane. Pajęcze zmysły nic mi da, nie dają. A ty jak tutaj możesz coś zrobić? Możesz to rozwalić, ale to mi nic nie da zbytnio. No jeszcze kamera, obróć się. Jest łopata! Dobra, to klikamy teraz K i ją weźmiemy pewnie. Genialnie. Dobra, to lecimy teraz z powrotem. O, jak fajnie pociąg nawet jechał. No, pociąg, dobra. Także bierzemy tą łopatę i stąd spieprzamy. Przy okazji jakbym chciał ten pajęczy motocykl zobaczyć jeszcze. No, Iron Man, Boże.
Is it a bird?
No leć, leć już i leć, proszę, bo nie chcę mi się tego przedłużać. W bok. No, jeszcze się w coś wpieprzył. Dobra, ale to już niedaleko. Ten typek gdzieś tutaj był blisko. O, i właśnie go widać. Także trzymaj, stary, łopatę.
Shovel!
Moja łopata, och, jak ja za tobą tęskniłem, malutka. Stokrotne dzięki za ocalenie jej. I nie ma sprawy, gościu. Nie ma sprawy. Już się tak nie ciesz. Który to... Aha, nie, nie zobacz, czekajcie. A teraz zobaczę. czterdzieści trzy złote klocki. Dobra, to jest git. To lecimy dalej, słuchajcie. I jeszcze troszeczkę sobie tutaj pozwiedzamy. Czemu by nie? Tak jeszcze... O, tam w ogóle jakąś ikonkę Marvel widzę. A, i tutaj przy okazji zobaczymy ten pajęczy motocykl. Ehm, pojazdy. Dajcie mi go. Motocykl mścicieli. Hot Rod. O, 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 ja chcę to odblokować. Dobra, git. Pajęczy motocykl też również poproszę. Jezu, to od razu Spidermana mamy na ten motocykl. <clears throat> Nie no, ten, ten jest lepszy według mnie.
Jaki bajer! Po prostu jestem teraz mistrzem. No normalnie ta gra jest genialna. Ja, Spiderman świetnie się na nim prezentuje, tak. Naprawdę, ej. Spiderman gites, gites teraz na tego motocykla. Jezu, jak to jedzie! Dobra, weźmy sobie może wyścig. O, wyścig się, wyścig od razu dobra rzecz. W ogóle w drugą stronę. Nieważne. To lecimy po tego kloka kolejnego. Boże, jak to mi się rozpędzić idzie, słuchajcie. Nie w tą stronę, nie w tą stronę, zawróć, zawróć! Jezu! Coś tak czułem, że będzie teraz zakręt. Tak typowo czułem. What? Gdzie ja teraz muszę jechać po to? Czy ja przerwałem misję już? Czyżbym przegrał misję? Chyba tak. To szukamy następnego wyścigu, albo jeszcze raz powtórzymy sobie tamten. No spoko, spoko, jeszcze kawałek. No, dawać! Ech, Jezu, jak ten wyścig się... Właściwie tutaj naprawdę wyścig się ciężko wybiera jako, jako ten... Jako yy, zadanie. No! Dobra, git. <clears throat> Teraz troszeczkę wolniej pojadę może. Nie będę używał tego przyspieszenia, tylko tak po prostu wolniutko. Ale tym ciężko jechać wolno, słuchajcie, naprawdę. Teraz tu. Oj, tu. Tu. Okej. Aha, nie zaliczyłem chyba. Ale spokojnie, spokojnie, spokojnie. Bez nerwów, bez nerwów. Bo nerwy chyba to najgorsza rzecz, jaką mogę mieć podczas tych wyścigów, a ja bardzo często się denerwuję grając w tę grę, ale już nieważne. Damy radę teraz, słuchajcie, damy radę na sto procent. Okej, teraz tutaj. Licznie mamy zaliczone punkty. Jeszcze, jeszcze kawałek. Znaczy jeszcze kawałek, nawet nie wiem ile mi zostało jeszcze. O, i meta, i jest git. Ślicznie, złoty klocek. Ale tutaj coś, słuchajcie, tu jest to miejsce, gdzie może, nie możemy przejechać dalej. Tak, jest tu blokada jakaś. Z jakiej, z jakiej paki, z, z jakiej racji, nie wiem. Nie mam pojęcia, nie chcę się w to na razie <clears throat> zagłębiać. Także na razie pojedziemy. Jezu, jak to jedzie, po prostu nie mogę tego opisać. Dobra, wypełniamy. Jedziemy jeszcze, słuchajcie, kilka, takie dwa zadanka może na szybciutko. E, jakieś wyścigi może i kończymy odcinek. Niech będzie, powiedzmy... Tutaj mam jakieś zadanie. O, właśnie, o tym mówię. K. To wykonamy to zadanie i kończymy odcinek.
I'm having trouble drumming up hype for my restaurant.
Eee, klienta do mojej restauracji. Gdyby tak przyszedł ten krytyk, może po małej namowie ten tego rozumiesz, to może doczekałbym się recenzji, która nagoni tu ludzi.
You a little persuasion. Write-up could give me the exposure I need. You can't miss it.
Nie sposób go pomylić z nikim innym, nigdy nie rozstaje się, ale nie już nie przeczytałem z czym.
Guy carries a baguette wherever he goes.
No nieważne. Także ciśniemy, słuchajcie. Jedziemy wypełnić zadanie. No prosto cały czas jednak myślałem, że to będziemy skręcać. No skręcaj, skręcaj. No i na jednokierunkową jeszcze musiałem jechać. <clears throat> Nie, ale ten motocykl jest genialny. Słuchajcie, naprawdę to jest świetne. Dobra, y, wyłazimy.
Tu nic nie ma.
Watch it, buddy.
Tutaj gdzieś musi ten typek być. O, tu nic nie zrobimy. Tutaj również nie. On gdzieś musi być tu blisko. Damy radę, słuchajcie, damy radę. Mam taką wielką nadzieję. A, gdzie ten krytyk? Kurde. A tutaj nic nie będzie? Tutaj tych dwoje typków?
Oh, wait.
Nie no, z nimi nic nie zrobimy. Hmm. Ciekawe, powiem wam. Bo tutaj nic nie ma. W sensie, że nikogo tutaj nie ma takiego ciekawego. Tu się przejdźmy może. Tutaj. O, K.
I should go check out that circus
Gitara. Teraz musimy go zabrać tylko. Jezu, tylko żeby on wsiadł na ten motocykl. No szkoda mi tego motocykla tutaj odstawiać. Może uda mi się znowu tak, tak zbagować. Zabiłem go. Złaź mi, Iron Man. To jest motocykl Spidermana, nie twój. Ale weźmy cofnijmy. Bo niby mi się pokazuje, że już muszę jechać, jechać w tamtą stronę. Może mi się uda to jakoś zrobić. Czyżbym nie musiał tego krytyka brać? Tylko wystarczyłoby tak tędy teraz przejechać? Wystarczyło go zabić i już? Serio? Chyba tak. No, chyba tak. Okej. To K. Złaź z niego. K.
I'm having trouble drumming up hype for my restaurant. That food critic came by. Maybe due to a little persuasion. Wink, wink. His write-up could give me the exposure I need. You can't miss it. The guy carries a baguette wherever he goes.
I dobra, ludziska, słuchajcie, więc w sumie, w sumie to na tym momencie, w tym momencie bym zakończył ten odcinek. Przynajmniej tak mi się wydaje. Mm. Także słuchajcie, ludziska, mm, ja może, żeby tak zrobić już... Gdzie mi to mapa pokazuje? Tutaj mi coś... Co mi ta mapa pokazuje? No przejedźmy się, zobaczymy, może coś ciekawego, a jak nie, to po prostu kończę odcinek. Czy może to jest jakieś zadanie, którego ja nie zrobiłem wcześniej? No, what the fuck? Co jest? No to jest ten typek, nie? No tak. No to chodź. No nie mówcie, że ja z nim będę musiał naprawdę tak iść, no Jezu. Nie, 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 no weź się zmienić Spidermana.
Hey, here comes the spider.
<laughs> Wygląda typowo jak teraz ten koleś.
Oh, a superhero.
Wejdź tu, proszę cię, wejdź tu, Jezu. No nie mówcie, że ja z tym typkiem będę musiał tak iść teraz. No, bez jaj. Chodź. Biegnij co sił. To dobra, wykonamy to zadanie, bo jednak chyba trzeba niestety tego typka tutaj przynie, przyprowadzić. Zobaczmy, gdzie on tu stoi. Dobra, nie, nie, nie ma go za nami, ze Spidermanem. Ale nie, on też umie, umie, umie sprintować, to dobrze, chociaż tyle.
That guy doesn't look Look, Timmy, is that...
Ja, także musimy niestety tego typka teraz odnieść.
Oh, watch it, buddy.
Aż se sprawdzę, czy on za mną idzie. Idzie, dobra. To jest tylko kawałek, bo tam za rogiem jest już to miejsce, gdzie musimy go zanieść. Spieprzać mi stąd.
Oh, I sure hope the world is fun.
Idźcie. Dobra, już to tu zostańcie zresztą. Rozwaliłem swój motocykl, już trudno. K. <clears throat>
Found him. Just when I realized the flaw in my plan. The food is terrible. Oh, well, any press is good press, right?
Dobra, i teraz odblokowa-, zrobiliśmy sobie ten poziom. I dobra, słuchajcie, ludziska, właściwie tutaj bym się z wami pożegnał, bo już naprawdę ten odcinek długo trwa. Mm. Eee, także ludziska, mm, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Jeszcze się może zdążę na statek Shield przenieść. E, ja wam bardzo dziękuję naprawdę za oglądanie. Mm, nie, tu nic nie ma. Przynajmniej nic nie widzę, gdzie się mogę, mogę gdzieś tutaj przeteleportować. E, a tutaj? Tutaj też nic nie ma.
Hey, I'm walking here.
A chyba, że mogę się tak przenieść, czekajcie. Podróżuj w to miejsce, czyli tak, to chodzi o to, że to są takie teleporty jakby. Ja teraz szukam statka Shield, ale on, nie, nie, jego, jego tu nie będzie, on będzie gdzieś na górze chyba. Obczajmy. On jest tutaj, okej, także przeteleportujmy się na niego. Podróżuj w to miejsce. I okej, ludziska, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, także cześć, trzymajcie się, do usłyszenia i na razie.